Cześć, dzień dobry. Tutaj Krzysztof Usakiewicz, nauczyciel języka polskiego, firma Anakolut. Witam Was serdecznie w kolejnej części naszego cyklu. Była już pieśń o Rolandzie, były dziady. Dzisiaj proponuję przejść do punktu czterdziestego szóstego na naszej liście. Temat: motyw tańca. Pora zatem zająć się weselem Stanisława Wyspiańskiego i nic więcej chyba dodawać nie trzeba. Jak zawsze, bierzemy głębszy wdech, skupiamy się na najbliższe pięć minut i wystąpienie czas zacząć. Taniec jest chwilą uniesienia, oderwania od rzeczywistości. Najczęściej towarzyszy on ceremoniom i rytuałom. W tradycji literatury polskiej przyjęło się wprowadzanie tego motywu, zwłaszcza pod koniec utworu. Dlaczego? Symboliczny taniec może nie tylko posłużyć za puentę, lecz także obrazowo przedstawić diagnozę stawianą przez autora. Czasami symbolika tańca wydaje się nie budzić wątpliwości. Mówi się, że Pan Tadeusz Adama Mickiewicza, oprócz wątku miłości Tadeusza i Zosi czy historii Jacka Soplicy, jest opowieścią o wiecznie toczonych sporach. Kłócą się Soplicowie z Horeszkami, asesor z rejentem, Domejko z Dowejką. Końcowy polonez tańczony przy okazji potrójnych zaręczyn Tadeusza z Zosią, rejenta z Telimeną oraz asesora z Teklą Hreczeszanką jest zażegnaniem wszelkich wcześniejszych nieporozumień oraz niesnasek. Ten harmonijny, spokojny taniec, element tradycji szlacheckiej, symbolizuje długo wyczekiwaną zgodę i daje nadzieję na przyszłość. Polskie społeczeństwo, znajdujące się przejściowo pod zaborem, teraz pogodzone, będzie mogło wkrótce odzyskać upragnioną niepodległość. Epokę Młodej Polski nazywa się niekiedy neoromantyzmem. Chodzi o to, że na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku powróciły w nowej formie tendencje i motywy znane już z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, z epoki romantyzmu. Potwierdzenie tego można odnaleźć również w Weselu Stanisława Wyspiańskiego. Poza tym, że akt drugi, w którym gościom weselnym ukazują się zjawy, przypomina część drugą Dziadów. Poza tym, że spotkanie Marysi z tajemniczym widmem nasuwa skojarzenia z romantycznością Mickiewicza, cały dramat Wyspiańskiego wydaje się polemiczny wobec pana Tadeusza. O ile Mickiewicz podkreśla sielskość i beztroskę życia na prowincji, o tyle Wyspiański zdaje się sugerować, że wbrew temu, co mogłaby sądzić inteligencja, również wieś ma swoje trudne, nieprzepracowane tematy. Choćby kwestię rabacji galicyjskiej. Demitologizacja, którą wprowadza Wyspiański, znajduje odzwierciedlenie również w scenie tańca. Autor Wesela nawiązuje bowiem do pana Tadeusza nie tylko na początku, kiedy wskazuje na podobieństwo bronowickiej chaty do dworku w Soplicowie, lecz także pod koniec dramatu.
W ogóle sam temat tańca interesował modernistów. Można tutaj przywołać obrazy Taniec życia Edwarda Muncha czy Taniec Henri'ego Matisse'a. W duchu synestezji sztuk, tak charakterystycznej dla epoki, tematy w malarstwie i w literaturze na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku swobodnie się przenikały. Nie powinno zatem dziwić, że motyw tańca został wykorzystany także w Weselu. Wyspiański pamiętał o ostatniej scenie pana Tadeusza. Zarazem jednak i tutaj podkreślił, że Bronowice nie są już tak sielską przestrzenią jak Soplicowo. Wesele kończy się już nie spokojnym i symbolizującym zgodę polonezem, lecz dzikim, złowróżbnym, hipnotycznym, chocholim tańcem, który nasuwa skojarzenia ze średniowiecznym danse macabre, tańcem śmierci. Goście weselni pogrążają się w tańcu niczym w transie, jakby uczestniczyli w jakimś pradawnym obrzędzie religijnym. Ostatnią scenę wesela najczęściej odczytuje się negatywnie. Zebrani w Bronowicach chłopi i inteligencja, zamiast podjąć decyzję o wspólnym działaniu, pogrążają się w marazmie i w pijackim tańcu. Kolejna szansa została właśnie zaprzepaszczona. Przy takiej interpretacji Chochoła należałoby uznać za postać negatywną, która spowalnia i usypia weselników marzących o wolności. Scena ta wydaje się jednak niejednoznaczna. Dlaczego bowiem nie uznać Chochoła za postać pozytywną? Taką, która chroni przed zimowym mrozem różę i pozwala jej spokojnie doczekać wiosny, by wówczas kwiat rozkwitł w pełnej krasie. Tak samo i tutaj chłopi i inteligencja zostają powstrzymani przed zbyt wczesnym zorganizowaniem spontanicznego zrywu. Chochoł chroni bronowickich gości przed wszczęciem walk, które w ostatecznym rozrachunku przyniosłyby więcej szkód niż korzyści. Jak widać, taniec jest czymś, co łączy i jednoczy zbiorowość. Pozornie pozwala zapomnieć o codziennych troskach. Czasami jednak jest wykorzystywany, by postawić naprawdę poważną diagnozę. Mickiewicz, który przecież znał od podszewki skłócone środowisko emigracji polskiej w Paryżu, zdaje się podkreślać, jak bardzo potrzebna jest zgoda i jednomyślność, aby myśleć o odzyskaniu niepodległości. Z kolei Wyspiański w Weselu obala mit narodowy, a jego dramat można wpisać w nurt tak zwanego patriotyzmu krytycznego, polegającego na ciągłym stawianiu pytań, co należy zmienić, na co zwrócić uwagę, aby wzmocnić pozycję narodu.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam w przygotowaniach do egzaminu. Oczywiście temat motywu tańca można by jeszcze ciągnąć długo. Nie wspomnieliśmy na przykład w ogóle o tangu Sławomira Mrożka. Jeśli odczuwacie więc pewien niedosyt, serdecznie zapraszam Was do wysłuchania podcastu na Spotify. Tam dalej zajmuję się tematem czterdziestym szóstym i podpowiadam jeszcze więcej tanecznych tropów. Trzymam za Was kciuki, do zobaczenia, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.